Jo, siemandereczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Hearthstone Deck. Witam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mamy styczeń, a styczeń oznacza, że jest za oknem zimno i to tyle. E, dzisiaj chcę pokazać, że Miracle Rogue po nerfach dalej żyje. Znaczy ja nim grać nie umiem jak coś. Przyznam się szczerze, że jak tak patrzę na ten deck i mówię, e, jak tym grać, to nie wiem. Natomiast deck dalej żyje, bo ludzie tym wbijają rangi. Więc jeżeli ktoś ma ochotę sobie tym pograć, to jak najbardziej zachęcam, bo talia e, jest tam, znaczy to są jakieś buildy, czy są ludzie, którzy robią tym stop sto, więc spokojnie działa. Nie ma tutaj co prawda naszej koleżanki, Boże, nie pamiętam jak ona się nazywała, Garony? Chyba Garony. Hmm, czy my tu już chcemy grać? Jeszcze na spokojnie. Dobra, zagramy sobie na spokojnie. Trochę to nielogiczne i bezsensowne. Ale ja jestem nielogiczny. Właśnie dlatego mówię, że nie umiem tym grać. Eee, w każdym razie, co ja chciałem powiedzieć. Mm, nie ma tutaj naszej koleżanki, no tego orka, co tam dawał ten dagger. Przepraszam, nie pamiętam jak on się nazywa. Eee, natomiast dalej są cmentarze, jak widać. Mamy potionki, które dają nam różne możliwości. Mamy gnole i to wszystko, i to wszystko sprawia, że mamy całkiem fajny i przyjemny deczek, którym naprawdę można tutaj konkretnie i mocno pohasać, jeżeli ktoś ma ochotę. Więc naprawdę mm, ja z doświadczeń własnych no, nie mogę za specjalnie polecić tej talii. Znaczy, nie to, że jej nie polecam, bo talia jest dobra, tylko tak jak mówię, no moje umiejętności ogarniania tego deku stoją na żenująco niskim poziomie prawdopodobnie, e, szczególnie jak poczytałem ostatnio komentarze pod ostatnim odcinkiem z tego deku. Ale deck dalej jest grywalny i dalej ludzie nim robią ciunga-unga. Więc jak chcesz porobić ciunga-unga, to możesz spokojnie robić ciunga-unga. Eee... No my sobie na przykład tutaj spróbujemy zrobić takie ciunga-unga. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No bo trochę mamy tych, tych fajnych karteczek. Trochę część za późno doszła. Ale możemy jeszcze zrobić ciunga-unga tak. Tylko tak, potiona żadnego nie mam. Na pewno gram to, na pewno gram to. Honorable Killa nie zrobię. Mogę zagrać dwójkę. Ja wolę zagrać sobie jedynkę. A to mi daje takie, a to mi daje możliwość zrobienia takiego playa. Więc zrobienie takiego playa da mi jednego ducha, drugiego ducha i... No i mamy ciunga unga dosyć mocno zrobione, nie? Więc łubu dubu, bubu bubu. W sumie to jest deck dla inteligentnych osób, więc zachowywanie się jak troglogryta, nie potrafię tego słowa wymówić nigdy, nie jest dobrym kombem do tej talii. Tak jak się zachowuję, mógłbym się zachowywać na przykład przy, przy wielu innych taliach.
Za śmieszne. Wiem. Ale żeby nie było tak śmiesznie, pewnie teraz dostanę w dupę. Mhm. A nawet nie ma takiej tragedii. Chociaż.
Ten sznur droga prowadzi tędy.
Powiedzmy, że ujdzie. Dobra, no nie ma tragedii. Mm, tu robimy taki manewr, robimy taki manewr. Patrzymy, co możemy dobrać. Counterspell, stary. Ja biorę tego counterspella w ciemno. Wjeżdżamy w chłopa. Agresja jaka tylko się da. Litala raczej nie ma, więc pinga winga. I graj se. No, no i teraz, żeby nie było mi tak śmiesznie, he he he, be, czuczuga, unga i tak dalej, to teraz pewnie będzie jakiś Anub'Rekhan, brany, armory, Bóg wie co jeszcze i tak dalej. I ja będę robił tylko tak, ech, pff. Chociaż mam nadzieję, że mój counterspell trochę mu popsuje plan. No chyba jednak nie. No, więc yy, fajnie jest. Dobry matchup trafiłem na gierkę pokazową, to zdecydowanie. Eee, No i to tyle byłoby z fajnych rzeczy. Mhm. Teraz tak, czy istnieje szansa, że dostanę z tego ziomka zabij jednostkę przeciwnika? Bo o Litalu to raczej nie mam co myśleć. Mogę zagrać też w sumie na pałę po prostu tego i zabić tą Onyksję. I nie cudować. Albo mogę pograć tego, poszukać zabić, zabicia, jakiegoś drawu. Yy, I zagrać te wariaty. Dobra, poczekam jedną turę. Wybiorę taką drogę. Więc zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. I dorzucimy sobie też tego wariata. Dobra. Myślę, że będzie na następną turę też dobra opcja. Eee, no nie graj. Zobaczymy. Nie jestem, znaczy nie wiem, ja mówię otwarcie, nie, nie jestem, nie, nie, nie umiem grać tym deckiem, nie? Nie wiem, czy ja nie powinienem szapować, shadowstepować tego, albo shadowstepować tego być może, albo zrobić jeszcze coś innego. Być może takie zagranie byłoby o wiele lepsze niż takie rzucenie tylko tego. Więc jeżeli ktoś uważa, że zrobiłem błąd, to pewnie zrobiłem.
Mhm. Dobra, ale koniec końców, że tak powiem, poniekąd wyszło na moje. Bo gramy takie, gramy takie, gramy gula. Tylko błagam. Dobra, uwielbiam, uwielbiam, po prostu uwielbiam. Gramy takie, gramy takie, tu mamy damage. Yy, zróbmy sobie tak. No dobra, kolejność pozostawia trochę do życzenia. Tu mamy draw dwóch kart, więc zagrajmy sobie draw dwóch kart. Tego nie chcemy grać. Eee, chunga unga. Chunga unga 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 punga. Zagrajmy to. Mamy jeszcze dwie many. Eee, dodaj, okej. Frajera nie ma sensu grać. Chwila, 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 moment. Żeby to nie było tak, że ja se spalę. Boże, jak to jest? Jak ja mam full, to spalam, nie? Nie wiem. Tak na wszelki wypadek zrobię tak. Bo nie jestem pewien.
Nie zostanie ani śladu.
No, więc wiecie, jak macie pełen stół, to wam się jednostka nie pojawi, bo się spali, nie? Na szczęście nie ma to żadnego znaczenia, bo i tak to wygrywamy. Nie ma opcji, żebyśmy to przegrali. Chyba że teraz ziomek mnie na przykład zabije. Zabić mnie chyba zabije. Granie w tą grę ogólnie rzecz biorąc sensu nie ma, bo ziomek w ciągu jednej tury zagrywa tonę armoru i zagrywa... Czy ja dobrze liczę, że on zagrał szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery obrażenia? Czy mi się coś pokręciło? No, w każdym razie jakbym miał tamtego duszka, to i tak bym umarł, więc whatever, w sumie to nie ma znaczenia. Lecimy z kolejną gierką. Nie no, p***dolę to k***a, no przecież to się k***a grać, nie? To no jak tak może być? No chłop k***a zagrywa armory, jednostki za darmo, wpierdala mi sześćdziesiąt damage'u, no przecież to k***a równie dobrze mógłbym się głową w ścianę powalić, no i to badziewie. My sobie zostawimy to, spróbujmy, zobaczymy. Zobaczymy, co nam to da. Interesującego. Tu, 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 tu. Zróbmy tak. Nie grajwać, panie. Grajwać, panie. Graj, graj, graj. Ząbek na Fariana. Dziab za jeden.
Oczysław. Jeszcze dwadzieścia osiem tur i jest mój. Pójdzie gładko. Ingniemy se typa. No i graj se póki co. O, mieczek. To już nie fajnie. To nam się absolutnie nie podoba.
Kamień po kamieniu, wichrogród legnie w gruzach.
Kamień po kamieniu.
Tajemny pocisk.
Shadow step po shadow stepie. Widmowe uderzenie po widmowym uderzeniu.
Oświeca nas dar mocy tajemnej.
Graj. dziesięć dziesięć zawsze spoko. Tu, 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 tu. H S Replay, H S Replay przed chwilą mi działało. No niestety padł nam ziomek.
To się koksik zjawił. Nie ma co.
Tajemny pocisk!
Nie masz, typie. Nie masz, typie. Nie masz, typie. To możesz mieć. To mnie to specjalnie nie interesi. Teraz dobieram cmentarz. Teraz to się walnij w łeb tym cmentarzem. Teraz nawet dobieram dwa cmentarze. No to luksus. Graj, koleżko. Mm, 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 mm. Coś mi się wydaje, że chyba dobrał. Czy nie dobrał? Dobrał.
Już nic mi się do ręki nie zmieści.
Ja sobie w sumie mam z tym zrobić.
Wzrok bywa zdrowy. Zażyj trochę i
Następnie gramy to, Shadow Stepa, później to i to. I tyle.
Żadna siła na Azeroth nie jest w stanie mnie zatrzymać!
Okej. Też w sumie nie wiem, czy to wystarczy. To może jednak zagramy w tej tego, tego jak będę miał dziesięć many. Może tak być.
Hmm, chociaż z drugiej strony istnieje szansa, że chyba umrę. Ale my nie odpuścimy. Nie dopu- znaczy Boże, nie odpuścimy. Nie dopuścimy do tego. Proszę bardzo, jeszcze raz armorek. I jeszcze raz armorek.
Gotowe. Mam
A dobra, to za chwilę. I czterech takich. Teraz moim zadaniem jest jedynie robić piu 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 piu. No i co? No co pan powiesz? No nara. I tyle. Oh. Szybko te punkty legendy zdobywasz. A, im więcej, tym lepiej, jak to mówią. Heavy machine gun. Heavy, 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 heavy. Heavy na rewi. Ale wykombinił. Więcej ziomków. Planujesz zagrać w Pottera, jak wyjdzie? Nawet jeżeli tak, yy, to raczej nie na streamie. A czy planuję, to w sumie nie. Znaczy jak dostanę, to pewnie zagram. Chociaż nie wiem. Ja pracuję ostatnio, a nie gram w gry. Smutne życie starego człowieka. Praca. Bieda. Smutek. To definiuje moje życie. Tak. Tak. Tak to właśnie jest.
Plomba, plomba, plomba. Nara! Poznaj, co chcesz poznać, mordo. Niech zostanie. Nadaje się gierka, żeby pograć w taki charakter. Tak. Całkowicie się z tym zgadzam.
Absolutnie niesłychane.
Ciężko się z tym nie zgodzić.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Ej. A graj, typie. No nie. A tak. O, dobrze. Okej, zagramy sobie pod cmentarze. Nie grałem w Herta z cztery lata. Jak teraz gra wygląda? Dodatki meta deck steel. Tak. Dokładnie tak wygląda. Przyjemnie by się ciebie oglądało, jak grasz w gierkę typu Hogwarts Legacy, tak mi się wydaje. Możliwe. Ale raczej no nie planuję robić z tego let's playa, czy Bóg wie czego innego. Tam jest counter spell, oto jest pytanie, niekoniecznie, ale pewnie jest. Tu, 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 tu. Moneta.
Moc jest zawsze we mnie.
O Jezu. Totalnie tego nie lubię. No ale trudno, jest jak jest, trzeba z tym żyć. No czop, czop, kończymy. Nie, jeszcze slakujemy. Mhm. Tak głupie było. Myślę teraz. Tak se myślę teraz na spokojnie, że to najmądrzejsze nie było zagranie. Odkryj kopię karty z ręki przeciwnika. Mhm.
Nie, zagrajmy tego najpierw, jakby to były wybuchowe runy. A to sprzeciw jest. O Jezu, to jeszcze gorzej. Ale trudno się mówi. No i fanfarały. Fanfarały nie są jakieś wyjątkowo duże. Niestety. Niestety nie są.
Oświeca nas mocy tajemnic.
Dobrze, dobrze. Ukradnijmy coś. Tajemny pocisk może być optymistyczny. Wezmę chyba tego. Takie to trochę do dupy, ale... O! To może być przydatne. Eee, p, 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 p. Będziemy grali retard play, retard style, nie? Kurde, nie wiem co zagrać pierwsze. Dobra, pingnijmy w niego. Zobaczmy, co dostałem. trzy damage. No ale to i tak, robimy tak i robimy wjazd na chatę. I graj se, chłopie. On musi zabić to. Ja tu mam damage, tu mam damage. Tu może będę miał damage. Czy jakbym dostał coś, co by mi tak pozwoliło nafidować tych jełopków, to było, znaczy te cmentarze, to byłoby spoko. No, się zobaczy. Się zobaczy, albo i się nie zobaczy. Pam, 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 pam. What you gonna do? O nie, jakieś healowanko. To boli troszkę. To mi się nie podoba. Eee, pyk, pyk, pyk. Na początek robimy tak. Dostajemy co? Dobierz dwie karty, chopie. To na propsie, że to... Chwilę, tutaj mamy trzy, jeżeli zginie. A to potrzebuję jeszcze jednego. Dobra, zróbmy tak. Plomba. Mhm, mhm, mhm.
Zróbmy takie. O panie. O panie, bo...
Muszę zaraz dokończyć.
Co mi tutaj podeszło? Jakieś shadow stepiki, takie. Inne. Plombeczka.
Nic nie umknie.
Plombeczka. Plombeczka. No tak, to ja, proszę państwa, mogę grać. Czy poza projektem, który zrobiłeś, jak zacząć streamować, planujesz po nowym roku jeszcze jakiś projekt zrobić? Tak. Niestety tak. Jestem bardzo ambitny. Cztery kanały na YouTubie. Kto nie dał rady prowadzić jak nie ja? Easy peasy. Ile dodatek teraz euro? Dodatek teraz euro pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt. Zależy od pakietu, czy tam zestawu, czy tam wielkości bundla.
Czas ucieka.
Czas ucieka. Czas nie goni nas. No nie masz, chłopie, jak powstrzymać mojej armii duchów.
Dobra robota.
To nie ma.
Wygrywasz.